Ile zarabiają lekarze? Będziecie w szoku. Jeden z dyrektorów jednego ze szpitali zdradził te dane, więc ja Państwu przeczytam, tylko siedźcie na fotelu, ale najlepiej to na podłodze, bo z fotela też można spaść. Otóż ma trzystu pięćdziesięciu lekarzy. Jeden zarabia dwieście tysięcy. trzynastu zarabia powyżej stu tysięcy. To może być sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, może być sto dwadzieścia. Przy czym ci, którzy zarabiają te sto dwadzieścia, to nie pracują tylko u tego jednego pana, więc w drugim szpitalu mogą zarabiać drugie tyle. Jeśli zarobią trzysta, nikt się nie zdziwi. W przedziale... A, trójka lekarzy kolejna zarabia między osiemdziesiąt a sto tysięcy. Oni mogą drugie tyle też zarabiać w drugim szpitalu. W przedziale od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy zarabia trzydziestu sześciu lekarzy. Zarobki między czterdzieści a pięćdziesiąt tysięcy ma trzydzieści jeden lekarzy. Pozostali, czyli ponad sto osób, zarabiają nieco poniżej czterdziestu tysięcy, biedacy. Biedacy, proszę Państwa. Ale najlepsze jest to, ile zarabiają rezydenci, czyli praktykanci. Otóż praktykanci niby według stawek ministerstwa zarabiają około dziesięć tysięcy. Chcielibyście na praktykę pójść zarabiać dziesięć tysięcy, ja też. W moich czasach to nie było możliwe. Ale w praktyce praktykanci zarabiają od dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy, bo są dodatki, są nadgodziny, a niektórzy czasem są i w jednym szpitalu, i w drugim szpitalu. I co się dzieje z jakością leczenia i dostępem do usług tych bogaczy? Jakość spada, dostęp jest ograniczona, no bo po co lekarzowi pacjent, skoro tyle zarabia? Co o tym sądzicie?